Zelfred to młody mieszkaniec Warszawy. To zwykły chłopak z niezwykłym hobby. W dzień lub w nocy, gdy nikogo nie ma, zakrada się do kuchni i liże wszystkie talerze. Oblizuje ich każdy punkt. Ma tak wyćwiczony język, że dziewczyny pragną, żeby wylizał im patelnię. Jest po prostu psycholem. Ale przejdźmy do rzeczy. Waląc prosto z mostu, Zelfred to typ, który ma małego. Cześć, jestem Zelfred i mam małego. Każdy już o tym wie, bo ksiądz na kazaniu w kościele się ze mnie śmiał, że nawet on ma większego. Każdy się ze mnie śmieje. Koledzy, dziewczyny, ojciec, stare mohery i nawet k***a moja matka.
Elo, jestem matka Zelfreda, tego co ma małego. <laughs> Oj Boże, ja dalej nie dowierzam, że takie coś się ze mnie wykluło. I błagam was, wytłumaczcie mi jedno. Jak można mieć aż tak małego? <laughs> Nawet jego stary ma większego niż on.
W mojej rodzinie nie ma miejsca dla takiego odmieńca jak ja. Każdy miał dużego. Dużego. Każdy miał ogromnego. Każdy się nim szczycił, chwalił. Nasza rodzina właśnie znana na cały świat z tego, że każdy miał ogromnego. Każdy jak się rodził, normalnie przy porodzie każdy już miał dużego. Mój ojciec przy narodzinach miał większego niż ja mam teraz. A ja co z takim małym? Jestem zakałą rodziny. Nasza babka już dawno chciała mnie na zbity pysk z domu. Moje życie nie ma sensu. Raz pewna dziewczyna, która była zakochana w Zelfredzie, chciała zrobić pierwszy krok. Długo gadali, aż do czasu, gdy powiedziała, że małe jest piękne. A co zrobił nasz kochany Zelfred? Właśnie tak. Wyjebał jej liścia i poszedł do domu płakać w poduszkę. Zelfredio szukał różnych sposobów w necie na powiększenie wiecie czego. Jadł tabletki, pielęgnował, robił masaże, ale nic nie przynosiło efektów. Nawet olił coś, co było w takim znanym memie, a szło to tak. Mamo, a co ty robisz?
Prostuję sobie włosy, mały.
A po co prostujesz sobie włosy?
Żeby były dłuższe.
No i Zelfred wpadł na pomysł, żeby powiększyć sobie go prostownicą. Nie skończyło się to najlepiej. Po tym odpale musiał interweniować stary. Wziął małego, czajcie, małego. <laughs> Dobra. Wziął Zelfreda na męską pogawędkę.
Zelfred, musimy pogadać.
O czym, tato?
Nie wiem, jak to ugryźć. Nie możesz się przejmować tym, że masz małego.
Ale tato!
Co k***a, tato, milcz jak mówię. Więc tak, jesteś jeszcze młody, k***a, całe życie przed tobą. Takie jest życie, tak? Może jeszcze urośnie.
Ale on jest taki mały, że go prawie nie widać.
Wiem, że w tych czasach, a szczególnie w naszej rodzinie, posiadanie małego to wstyd i hańba.
Dzięki, tato.
Nie powinno być miejsca dla takich osób, powinno się je wydziedziczyć i na zbity pysk z domu. I czym prędzej zapomnieć o takich osobach. Nie no, żartowałem, młody.
Bo ja chcę, żeby on urósł i żeby nikt się już nie śmiał ze mnie.
Zelfredzie, twój mały wąs potrzebuje jeszcze dużo czasu. Głowa do góry, jeszcze kiedyś będziesz miał tak cudownego wąsa jak ja i nasi przodkowie.